Siemano moi drodzy, witam serdecznie w najnowszym odcinku. Przyniosłam tu oto koszyk pełen gadżetów do ciała przeróżnych. Tak sobie pomyślałam, opowiem wam o nich, bo kiedyś dawno, dawno nagrałam wam taki film o gadżetach do twarzy i bardzo wam się podobało i od tamtej pory ciągle mnie ktoś pyta o gadżety i ja tak za bardzo nie mam ich zbyt wiele, ale trochę do ciała mam, niektóre niedorzeczne, niektóre y, takie moim zdaniem super przydatne i każdy powinien o nich wiedzieć, więc y, przejdziemy do rzeczy może. Nawet chyba sobie ustaliłam jakąś listę, a nie, jednak to jest kompletnie bez ładu i składu. Spisałam sobie tylko te rzeczy, które wam chcę pokazać, to równie dobrze możemy pojechać z tego, co leży mi tu na wierzchu. Pierwszą rzecz y, już wam pokazywałam na pewno milion razy, nawet y, się postaram i ją y, wam ładnie zbliżę i pozakładam. I są to rękawiczki z Resibo do, y, pod krem do rąk, a właściwie na krem do rąk bardziej. Y, Ja już mam te rękawiczki bardzo, bardzo długo. Nie wiem, ile już one razy były prane, z milion pewnie. Y, Wiem, że tam kilka osób y, też kupiło te rękawice i im się rozsypały gdzieś tam w praniu. No tak czasami się zdarza, ja teraz im się więcej uczę o materiałach, bo mam ostatnio studiowanie tkanin na, na grubo weszło. To im się więcej uczę o materiałach, tym więcej się dowiaduję o tym i co je może zniszczyć, albo co może sprawić, że one będą długotrwałe i tak dalej, i tak dalej, więc to jest naprawdę większy temat niż mi się wydawało. Kiedyś miałam takie wrażenie, że wystarczy po prostu zadbać o tą rzecz i już będzie okej, ale nie, to nie jest wcale wszystko takie proste. Czy ktoś się zdążył zorientować po tym bardzo długim zdaniu, że dzisiaj może być dzień dygresji? Ja, to byłam ja. Koniec końców, te rękawiczki są o tyle wyjątkowe, że po, po nasmarowaniu rąk kremem i założeniu tych rękawic yy, rzeczywiście jest tak, że trochę dłużej on się wchłania i zostaje taka warstwa, która pozwala na przerobienie kremowania rąk na taki mały zabieg na dłonie, tak bym to nawet nazwała. Niekoniecznie muszą być akurat z Resibo, ja mam te i po prostu jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona, ale jeżeli uda Wam się znaleźć rękawiczki, które będą bawełniane i takie bardzo, bardzo yy, ciasny splot będą miały, żeby nie przenikał ten krem wszędzie naokoło, yy, to one będą w porządku. Takie zwykłe rękawiczki na zewnątrz jak się nosi, niekoniecznie się sprawdzają, bo one często mają jeszcze jakieś dziwne rzeczy w środku albo yy, dużo dodatku yy, gumy, w sensie normalnie są gumki, żeby one były obcisłe i mają też ucisk tutaj na nadgarstek, więc tak nie za bardzo. Te mają super szeroki ten pasek, który na nadgarstku się znajduje i on w ogóle nie obciska. Ja po, zdję- po zdjęciu tych rękawiczek nie mam żadnych y, jakichś tam śladów na rękach. Y, najczęściej używałam je przy komputerze. Jak było tak, że miałam mega odwodnione tutaj skórki wokół paznokci, to nakładałam sobie właśnie krem, zaciągałam te rękawiczki i pracowałam przy kompie, żeby nic nie pobrudzić. I właściwie ty, takim sposobem zaczęłam ich używać, bo normalnie to zawsze mi się wydawało, no serio, dziewczyno, już nie przesadzasz z tymi wszystkimi rzeczami, ale jak zaczęłam ich używać, się zakochałam i już je mam tak bardzo, bardzo długo i pomyślałam, no dam wam znać, jakiś update by się wam należał w kategorii rękawiczkowo-kremowej do rąk. A jak już doszliśmy do rąk, to teraz od rąk przejdziemy płynnie do stóp, żeby jak najszybciej uciąć ten temat, bo ja go nie lubię, jest to takie <laughs> dla mnie okropne. Ja to zawsze powtarzam, moi znajomi teraz na pewno powiedzą to ze mną, że dla mnie ludzie mogliby się kończyć w kostkach i moglibyśmy mieć takie Na końcu nóg, tak. Mogłoby nie być stóp w ogóle. Ale jak już są, to czasem trzeba o nie zadbać. I ja wam zawsze mówię, że nie lubię pielęgnacji stóp i to jest ostatnia rzecz, na którą mam ochotę, więc robię wszystko, co w mojej mocy, żeby były zadbane przez cały rok, żeby nie trzeba było robić za dużo zabiegów z nimi. I smaruję stopy i dłonie codziennie przed snem kremem. Mam albo krem do stóp, albo krem do rąk i używam go do obu tych końcówek, <laughs> bo działa tak samo w moim przypadku, więc nie muszę się przejmować. I wtedy, kiedy mam tak, że stopy są trochę bardziej wyschnięte, albo zaczynają mi pękać pięty, bo bardzo dużo łaziłam na boso, to wtedy nakładam sobie grubszą warstwę kremu i nakładam właśnie skarpetki na noc. Tutaj macham nimi i może nie powiedziałam nawet o tym, ale pewnie się zdążycie zorientować, że to, to, to tak się właśnie to... Skarpetki to były. Ja wybieram zawsze skarpety bawełniane i y, takie krótkie, żeby nie było tej, tej wysokiej części, która uciska na łydkę, bo wtedy się źle śpi. Y, I zostają też paski jakieś tam odciśnięte, jak ktoś ma suchą skórę jeszcze na łydkach na przykład, to na pewno mnie zrozumie. Y, oczywiście żadne skarpetki bawełniane, które macie w domu, nie zadziałają. Musicie znaleźć dokładnie taką parę w dokładnie takim kolorze i z gołębiem. Żartuję oczywiście. Jakiekolwiek macie krótkie skarpetki w domu, to spróbujcie sobie z nimi. Tylko żeby były czyste, nie? To jest dosyć kluczowa sprawa. Dalej mam szczotkę do szczotkowania ciała. Ja o niej już Wam opowiadałam wiele razy w jakiś tam spa, w chyba ko ko kosmetycznym, kosmetycznym podsumowaniu, w jakichś jeszcze innych miejscach, w filmie o Pogadajmy o Fridge. Jestem zakochana w tej szczotce. To się nazywa os Klub Ostrej Szczotki, ale chyba na stronie napisano ostra szczota po prostu, albo ostra szczotka. Ja ile się naszukałam szczotki do ciała, o matko, to była przeprawa. Widzieliście na Instagramie, jak szczotkowałam się jakimiś tam różnymi z agawy, z innych rzeczy i za każdym razem mi się pojawiały takie skórki wręcz mi schodziły z przedramion i z łydek i nie mogłam się nigdy doszukać jakiejś takiej szczoty, która byłaby jednocześnie przyjemna w użytkowaniu, ujędrniałaby faktycznie ciało przy długotrwałym używaniu i nie robiłaby mi jakichś tam zadrapań na skórze. Tak siedziałam i mówię, naprawdę? I po to pielęgnujesz i nakładasz te wszystkie balsamy, olejki, żeby teraz to przejechać i zedrzeć wszystko tą szczotą, więc do tej pory nie udało mi się znaleźć, a miałam naprawdę, o matko, dziesiątki, bez kitu, już chyba dochodziliśmy do dwudziestu szczotek, które przetestowałam. Ale to znacie tą historię, opowiadałam wam milion razy wcześniej. I w końcu mi się udało znaleźć tą szczotkę z Fridge. Mi się wydaje, że oni ją do mnie przysłali, ale równie dobrze mogą ją kupić. To było bardzo dawno, także sorry, nie, nie pamiętam. Niemniej jednak, jakby mi się teraz rozwaliła, to kupiłabym drugą taką samą. Oni chyba mają dwie, jakąś taką, co nie ma czarnego i tą, która ma czarne. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, czy tutaj było jakieś włosie końskie, czy nie, czy ona jest wegańska, ale to możecie sobie kliknąć w link na dole i po prostu producent to napisał, bo ja teraz w tej chwili nie pamiętam, a jak widzicie, nie ma tu żadnych notatek. Bardzo, bardzo lubię tą szczotkę, regularnie szczotkuję ciało na sucho, chyba, a nie, nie mam odcinek o szczotkowaniu twarzy, o szczotkowaniu ciała chyba nie mam, ale jak sobie wpiszecie dry brushing, to, to wam milion się wyświetli filmów na YouTube, to możecie sobie tam znaleźć, jak to robić. Nie szczotkuję się codziennie, ale szczotkuję się regularnie, No tak ja wiem, ze dwa razy w tygodniu, może czasami raz w tygodniu, to zależy od tego, w jakim stanie jest moja skóra. Jak jest bardzo sucha, to rzadziej, jak jest mniej sucha, to częściej. I uwielbiam i bardzo polecam. I tu nie wiem, czy powiedziałam na początku to, bo już to powtarzam od lat, że to są tylko gadżety, to nie są rzeczy, które absolutnie człowiek każdy musi posiadać. To są gadżety, ale y, są fajne i spełniają jakąś funkcję. Myślę, że są warte polecenia, albo nie, zaraz zobaczymy. To y, właśnie y, tutaj przychodzę Wam to przekazać. I teraz płynnie i nawet prawie, że ma to wszystko jakiś sens i układ z szczotkowania ciała i z ujędrniania przechodzimy do tego. Y, to tu ta rzecz, którą oto trzymam, nazywa się Cellu-Cup. I ja szczerze mówiąc, jak zobaczyłam to na stronie Sephory, to padłam ze śmiechu, bo wygląda jak gigantyczny kubełek menstru-, kubełek, kubeczek menstruacyjny z brokatem i tak jak przyszło zresztą i zostawiłam to na wannie, Michał spojrzał i mówił: upgrade. Yy, także to było dosyć zabawne, nie powiem. Jeśli chodzi o tą rzecz, to ja bym nigdy w życiu przenigdy nie kupiła sobie czegoś takiego, bo zawsze mi się wydawało kompletnie idiotyczne zakładanie, że przez sam masaż albo przez, nie wiem, sam balsam do ciała nagle człowiek będzie miał zgrabne nogi bez celulitu. To jest po prostu dla mnie niewyobrażalne i takie bardziej naiwne niż oparte o jakiekolwiek sensowne podstawy, więc nie kupiłabym tego, ale kiedyś robiłam zakupy u nich i mi zabrakło chyba yy, trzy dychy do darmowej przesyłki, a to było wtedy za trzydzieści trzy i mówię, no dobra, spróbujemy, bo w ubiegłym roku miałam takie dosyć poważne problemy zdrowotne, w tym z moim ciałem, no i y, nie mogłam ćwiczyć na siłowni, zaczęły się następne problemy zdrowotne i przy okazji dość mocno przytyłam i oto, uwaga, pojawił mi się celulit, pierwszy raz od wielu, wielu lat, więc y, tak stwierdziłam, dlaczego nie, może w końcu, może w końcu będę mogła jakieś sensowne informacje ludziom przekazać, czy to działa, czy nie. No i głównie ta darmowa przesyłka, no nie oszukujmy się. W każdym razie jak już to przyszło, zaczęłam tego używać i o matko, o matko, jak to boli! Jak to strasznie boli, jak się porządnie zaciągnie. To jest taki, aha, bo nie powiedziałam, co to jest. To jest takie urządzenie do masażu ciała, które używa się na skórę pokrytą olejkiem i po prostu smarujesz sobie ciało, ściskasz ten kubek, zasysasz, a następnie przeciąga się po udach i tam robi masaż. Jest też na stronie Sephory film instruktażowy, albo tu na YouTubie na pewno się znajdzie. I ja na początku, jak zaczęłam tego używać, to mówię, hmm, no super, w ogóle nic się nie dzieje, tylko tak lekko skórę przesuwa. Okazało się, że po prostu źle zassałam. Aż jednego razu, pod prysznicem to robiłam, aż jednego razu jak zacisnęłam i zassałam porządnie, jak mi skórę trochę wciągnęło do środka i zaczęłam robić ten masaż, który miał tam właśnie e, pomagać na celulit, to mówię, ohohoho, nigdy więcej. Jak żyrafa slash zebra wyglądałam. Takie siniaki miałam na całych nogach. Ja się bardzo łatwo siniaczę i mam bardzo niski próg bólu, w związku z czym jeżeli macie wysoki, to pewnie was nie będzie bolało. Ja strasznie cierpiałam. I jedną rzecz muszę przyznać, że faktycznie przy wykonywaniu regularnego masażu każdego dnia skóra na wierzchu, w sensie <laughs> nie skóra w środku, skóra na, na nogach robi się o wiele bardziej jędrna w dotyku.
Czy to rozwiąże problem z celulitem? Absolutnie nie. To jest, nie ma takiej możliwości. To trzeba połączyć wiele różnych rzeczy naraz. I trening, i wodę, i trzeba pilnować, co się je, i masować, i wtedy będzie jakaś różnica, bo nie ma co zakładać, że naprawdę jest jakiś jeden magiczny sposób. Ja czasem czytam, jak mi ludzie wysyłają wiadomości, że na przykład wpadł ktoś na taki pomysł, żeby nasmarować sobie olejkiem antycelulitowym nogi, a potem zawinąć je folią i na to założyć dresy i chodzić tak spać przez dwa tygodnie i teraz skóra jest w tragicznym stanie, co zrobić? No ja zawsze mówię na ostry dyżur dermatologiczny, bo jest naprawdę źle, więc nie ma co robić głupot, trzeba pamiętać, że po prostu, żeby mieć gładką skórę, gładkie nogi i tak dalej, to trzeba naprawdę włożyć bardzo dużo pracy na wielu różnych polach. Holistycznie, tak? Podchodzimy holistycznie. W każdym razie, jeśli chodzi o ujędrnienie skóry, to faktycznie działa ten gadżet. Jak sobie tak lekko zaciągnę, to nawet ten masaż jest dosyć przyjemny. Dosyć przyjemny, jakoś trudne było to zestawienie słów dla mnie dzisiaj. Jeśli chodzi o używanie tego właśnie po to, żeby rozbić tam grudki, żeby mieć super gładkie, idealne nogi po dwóch tygodniach używania, no to <laughs> nie. Tam jest kanapa, nie rzuciłam byle gdzie. Następny mam gadżet, którego niestety nie mam przy sobie, bo jeszcze nie przyszła moja paczka z nowym. Tamtą miałam poprzednią rzecz bardzo, bardzo długo, kilka lat w sumie. I ją prałam i dbałam o nią i była w super stanie, ale teraz mi się ostatnio podarła, już nie dało się zszyć, bo tam, gdzie zszyłam, to zaczynało się obok robić kolejne dziury, więc już pożegnałam się z nią. A mówię o rękawicy Kessa. Ja też Wam pokazywałam tą, tę rękawicę, bo miałam chyba dwie do tej pory, o lata temu, jeszcze jak na poddaszu nagrywałam, jeszcze jak nagrywałam na tym czarnym tle w piwnicy kiedyś, no to lata, lata temu i bardzo, bardzo cenię sobie te rzeczy. Rękawice Kessa to są takie gadżety do ciała, które stosuje się do wykonywania masażu i peelingu. Jak sobie gdzieś wygooglacie rytuał hammam, to tam będzie bardzo dużo pokazane na temat tej rękawicy. Ja już nie będę się tutaj zagłębiać, bo i tak dałam chyba z pięćdziesiąt dygresji bez potrzeby dzisiaj. No ale to jest właśnie taka rzecz, którą można myć ciało i można robić też taki peeling, jeżeli chcecie minimalistycznej ilości kosmetyków na przykład. To można wtedy wziąć rękawicę Kessa i swój płyn, do, czy tam olejek do pod prysznic i wykonać właśnie masaż i to też pomoże przy złuszczaniu. Pobudza krążenie krwi, jest później ładniejszy koloryt na skórze i ma bardzo, bardzo dużo plusów. Ja swoją rękawicę Kessa miałam z marki Tade. Dwie właściwie poprzednie miałam z marki Tade i to są moje absolutnie ulubione, są warte każdej złotówki, naprawdę mega trwałe. To po użyciu się pierze przy pomocy mydła, no czy tam możecie czegoś innego, ja akurat prałam przy pomocy mydła i zostawiałam do wyschnięcia i raz na, ja wiem, pięć sześć dni wrzucałam normalnie do pralki i było wyprane tak porządnie. I potem znowu i znowu i znowu i tak jak mówię, służyła mi lata i uważam, że to jest jeden z fajniejszych produktów do ciała. Te rękawice Kessa różnią się znacznie zarówno teksturą, jak i trwałością, jak i działaniem od takich zwykłych rękawiczek kąpielowych, które można dostać w Rossmannie na przykład.
No i właściwie tak się zastanawiam, czy mogłabym o tych Rossmannowych coś powiedzieć, ale miałam tylko jedną w życiu i byłam bardzo niezadowolona. Myślę, że to jest trochę za mało, żeby wam tak y, rzeczowo tutaj powiedzieć. To się wstrzymam. To po prostu powiem, że te Kessa, one są znacznie, y, one się znacznie różnią i są moim zdaniem dużo, dużo lepsze i o wiele bardziej trwałe i skuteczne. I yy, właśnie sama sobie zaprzeczyłam w tym, że nie będę ich porównywać. Także dobra, może po prostu przejdziemy do następnego, tak? Przejdziemy do następnego. Tu mam mój gadżet, z którego jestem taka dumna i w ogóle chyba go na, na yy, YouTube jeszcze nigdy nie pokazywałam. Yy, to jest termofor. <clears throat> Mój termofor czarszkowy, trójkątny, który jak ja sobie ten design wymyśliłam, to byłam mega z siebie dumna, bo to był mój termofor na złe czasy, na wszystkie bóle i yy, nie, niesprawiedliwości świata, czyli na okres oczywiście, yy, bo tak sobie wykombinowałam, że jak on będzie w trójkącie, to będzie wtedy idealnie pasował na brzuch i jest to prawda, idealnie pasuje na brzuch, ale potem jak zaczęły się inne problemy, yy, yy, jakieś tam yy, natury bolesnej, no to wykminiłam, że tak, ten trójkąt można równie dobrze położyć sobie dokładnie z tyłu na y, barkach, albo położyć się na nim jak na masującej poduszce, albo można go położyć na twarz i y, on będzie przyciskał czoło, bo waży kilogram y, i przy okazji zamknie oczy, jak jest ból migrenowy. I ukochałam, naprawdę ukochałam sobie ten termofor. Na początku to w ogóle uszyliśmy tylko kilka sztuk y, dla mnie, dla moich znajomych i zostało tam, nie wiem, no trochę. I tak zapytałam was na Instagramie, czy to jest coś, co was interesuje. No i teraz mamy je w sklepie cały czas, bo się okazuje, że dużo ludzi potrzebuje. To jest termofor, który jest w pokrowcu. <clears throat> My robimy do nich takie polarowe pokrowce szare i różowe, a to w środku to jest len, który został wypełniony pestkami wiśni. I można albo to wsadzić do piekarnika na trochę, albo można to położyć na grzejniku, jak chcecie tak szybko go ogrzać, albo można wsadzić do lodówki, jak chcecie, żeby chłodził, jak na przykład jest silny ból głowy. Czy przy zatokach, jak chcecie ogrzać sobie tutaj i, i właśnie tak przycisnąć, to jest super sprawa. Jestem z niego bardzo dumna i aż trochę mi głupio, że dopiero wam teraz pokazuję, bo ja już tego używam, nie wiem, z półtora roku może? No, takie były różne testy najpierw. Kiedyś wam, może jak kiedyś znajdę czas albo we vlogu jakimś, to wam pokażę moje prototypy, jak ja szyłam ręcznie różne takie rzeczy, żeby sprawdzić, czy to jest fizycznie do zrobienia. O! Jest naprawdę grubo, jest naprawdę grubo. I ostatnie rzeczy, które wam chciałam pokazać, to jest właściwie taki zestaw gadżetów, ale to nie jest, nie można tego kupić jako zestaw, to po prostu ja sobie zrobiłam własny. I to są przeróżne rollery, rolki i piłki do ciała. Chodzi mi o takie rzeczy, takie nazwijmy je z kategorii sportowej. Ja mam tutaj akurat małe, bo żeby mi się w kadrze zmieściło, ale mam też takie duże do całego ciała, do nóg, do pleców i tak dalej. To są rollery. Tym dosłownie roluje się ciało. Też ja nie będę na ten temat nagrywać odcinków, bo absolutnie nie jestem tu ekspertem, ja robię to, co mi pomaga, ale znajdziecie na pewno dużo osób, które tym się zajmują. Ja chyba, yy, wydaje mi się, że od Kai kiedyś wam linkowałam odcinki z warszawskich koksów, to zostawię też na dole, jeżeli on jeszcze jest yy, dostępny, bo warto sobie tam zerknąć. Ja roluję zarówno moje całe ciało po treningu, jak i moje członki, że tak powiem, żeby sobie oszczędzić bólu przy pracy przy komputerze.
Roluję dłonie, roluję przedramiona, tutaj ramiona, roluję również tutaj barki. Na pewno ludzie, którzy się znają na rehabilitacji i tak dalej, powiedzą, że to rolowanie to nie jest dobra nazwa na to. Ja się nie znam absolutnie, po prostu sugeruję, że może warto gdzieś poszukać informacji albo udać się do jakiegoś swojego fizjoterapeuty na przykład i zapytać, czy to jest jakaś rzecz, która może Wam pomóc. Ja korzystam z takiej aplikacji BlackRoll yy, od, od tej firmy, od której kupiłam te rolki, do tego, żeby wiedzieć, jak to robić i co trzeba robić, na które tam rzeczy. Oczywiście jak macie jakieś problemy z kręgosłupem poważne i tak dalej, to trzeba się lekarza najpierw zapytać, ale ja zakładam, że jesteście wszyscy inteligentni i yy, prawda, pomyślicie o tym najpierw. Yy, Więc to są rzeczy, które naprawdę mega pomagają. Yy, I mam też piłki. Piłki są, ja głównie używam do rolowania tutaj moich spiętych kapturów i do pleców gdzieś tam wzdłuż kręgosłupa. No parę różnych rzeczy, o, pośladki też na przykład, fantastycznie się sprawdzają takie rzeczy do, do tego. Roluję się już, nie wiem, bardzo, bardzo długo. Piłek używam od nie pamiętam kiedy. Na początku mieliśmy takie stare tenisło, tenisowe i one też się dosyć sprawdzały. Potem zaczęłam inwestować w jakieś takie konkretniejsze rzeczy, żeby mi już starczyły na lata. I myślę, że to może niekoniecznie się wiąże z takim tym stricte beauty podejściem ten gadżet, ale uważam, że to są rzeczy, o których warto wiedzieć, bo dużo osób nawet nie ma świadomości, że powiedzmy jakiś tam trochę bolesny bark, czy tam odrobinę bolesną łydkę można na takiej rolce rozmasować i będzie to ogromna ulga. Więc pomyślałam sobie, że dam Wam znać, bo jestem, wychodzę z założenia, że trzeba o całego siebie dbać, nie tylko o to, żeby była skóra ładna albo makijaż dobry. I mam nadzieję, że to będzie w jakiś sposób dla Was pomocne. Ja już się teraz pożegnam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek był przydatny, pomocny, albo że chociaż pośmieliście się ze mną dzisiaj i wysłuchaliście moich dygresji niekończących się. Ja wiem o tym, że one są niekończące się. Kiedyś powinniśmy nagrać taki film, niekończąca się dygresja. I to by był streaming na YouTube live dwadzieścia cztery godziny. Dobra, ja już się zamknę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Na razie!